Cześć wszystkim, z tej strony adminki waszego najbardziej ulubionego fanpage'a Gruziński po polsku, Nini.
I Maja.
Powiemy krótko, dzisiaj będziemy gotować. Dla was.
Dzisiaj będziemy robić adżarskie chaczapuri.
Tak jest.
Koniec. <laughs>
Słuchajcie, mamy tutaj wszystkie składniki. Mamy tutaj mąkę pszenną. Wzięłyśmy dwie szklanki, ale tak na oko musicie wszystko zrobić, tak? My nie jesteśmy w stanie podać dokładnie ile deka czego.
Tak. Nie jesteśmy kucharzami.
<laughs> Tutaj mamy drożdże, tutaj takie zwykłe drożdże. Potrzebujemy jeszcze mleko. Tutaj mamy sól himalajską.
Ale możecie wziąć zwykłą. To nie jest obowiązek.
I tutaj jest olej.
Olej albo oliwa, co tam chcecie.
Nie ma znaczenia. Tutaj mamy ser, oczywiście najważniejszy składnik. I teraz tak, najważniejsza sprawa. Co trzeba zrobić, gdy w Polsce nie mamy sera gruzińskiego?
Bardzo dobra rzecz, teraz powiedziałam.
Możecie <laughs> zrobić taki miks, wziąć mozzarellę i feta.
Tak.
I co?
I soli dodać, <laughs> bo to nie jest słone.
I soli dodać, no właśnie tak. Albo czasami zrobiłyśmy taki miks, ser żółty, twaróg i znowu mozzarella.
Tak. I znowu trochę soli, żeby było słone, <laughs> tak.
Tak, bo to... <laughs> No i jajko.
I jajka oczywiście. Słuchajcie, wiecie pewnie, jak wyglądacie adżarskie, prawda? Jak wygląda adżarskie, bo tam jest jedno jajko z wierzchu, nie?
Tak, a jedno potrzebujemy do środka, żeby dać to tak farszu, czyli do tego, do sera.
No.
Ale to potem pokażemy.
Do sera.
Najpierw zaczynamy od robienia ciasta drożdżowego. Wiecie, jak się robi ciasto drożdżowe, tak? Mamy mąkę, dodamy zaraz drożdże, jeszcze trochę oliwę i ciepłą wodę.
I będziemy ugniatać.
Tak, i zaczekamy taką godzinę, w międzyczasie napijemy się kawy i potem dalej kontynuujemy.
Słuchajcie, póki nasze ciasto rośnie, musimy zrobić następującą rzecz. Musimy przygotować to, co idzie do środka chaczapuri, czyli ten serowy farsz. I bierzemy ser i trzemy jak nienormalni na tarce. <laughs> Trzemy, aż będzie cały utarty.
Nie oszczędzamy się, <laughs> ani sera.
Trzemy. <laughs> Nie oszczędzamy się ani sera, ani tarki. Trzemy tak, jakby ten ser nam ukradł stówę.
Jaką stówę?
Nie wiem, po prostu. Trzemy tak, żeby nic od niego nie zostało.
Chyba już wystarczy, wiesz? Tak mi się wydaje.
Tak, już zniszczyłaś ten ser.
To trochę tak. Już zniszczyłam.
Dodajemy trochę mleka.
Na oko znowu.
Znowuż.
Okej.
Mieszamy.
Nie, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę. Widzicie, wszystko na oko. Improwizacja. Bo chodzi o to, żeby ten ser nie był taki suchy, tak? Wiemy, że on tak się stopi, jak będzie piec się. <laughs> Ale i tak można zrobić go trochę, żeby był jeszcze trochę mleka.
Jeszcze trochę dodam nawet, wiecie. Ale bardzo nie lubię mleka, muszę przyznać, ale mam nadzieję, że nie tak, właśnie nie poczuję.
Ale nie będzie czuć tego mleka. No.
Okej, dodajmy trochę mąki.
Trochę mąki. Według przepisu mądrzy ludzie tak to robią, że dodają tam trochę mąki. A kim my jesteśmy, żeby robić inaczej?
Absolutnie nikim.
Absolutnie nikim. No. I można powiedzieć, że nasz serowy farsz jest gotowy.
Prawie gotowy. No.
No. I co? Czekamy na ciasto.
Okej, nasze ciasto urosło. To jest naprawdę takie dosyć duże, jak sami widzicie. Więc bierzemy taki jeden kawałek. O, to starczy nam. Dajmy mąkę. Teraz, okej. Tak to zrobimy. I dalej ręce działają.
Pracują ręce.
W ogóle, jak wiecie, adżarskie chaczapuri jak wygląda, to ma kształt takiej łódki, tak? Więc jakby od was zależy, jak to zrobicie.
Czy będzie ładny, czy nie?
No tak, teoretycznie większość ludzi robi to tak. Daje taką trochę nie kwadratową, tylko taką formę.
Podłużną chyba to się nazywa.
Tak robimy, tak robimy i końcówki tak.
Widzicie? Mamy kształt.
To ma kształt i dalej ok. No, jakoś tak. Słuchajcie, nie robię tego na co dzień, więc nie bądźcie jakoś tam bardzo krytyczni, ok? Ok, to przypomina, tak?
To nawet bardzo przypomina.
Kształt. Mamy bardzo, to bardzo się cieszę za taką ocenę. Teraz bierzemy to i dajemy, nie oszczędzamy. W ogóle tajemnica chaczapuri. Im więcej sera dodacie, tak, i na tym polega głównie.
Tym lepiej.
I wiecie dlaczego gdzieś tam jak w piekarni na ulicy kupujemy chaczapuri nie smakuje dobrze? Bo za mało sera.
Tak, a jak robimy w domu, to mamy możliwość dać tam tyle sera, ile chcemy.
No, na ile pozwala nas budżet oczywiście.
No tak, oczywiście.
<laughs> Bo wiecie, takie czasy nadeszły, jest taki kryzys powszechny.
Słuchajcie, masakra, nie?
Może to jest nasz ostatni posiłek.
Może to jest nasz ostatni chaczapuri, Maja, może sera już nie będzie.
Zgodnie z legendą w ogóle to jest łódka, bo to jest adżarskie chaczapuri z Adżarii, gdzie jak wiemy mamy morze. A dodajemy później do tego jajko, czyli jako słońce, zachodzące słońce. Nie płaczcie teraz. Co robimy do rozgrzanego piekarnika?
Tak jest.
Jak widzicie, 15 minut, temperatura 220. Let's get it started. Chyba się zgodzicie, że wygląda ładnie i teraz bierzemy jajko.
Natrzeć.
Teraz bierzemy jajko.
Patrzcie.
Trzymaj ten mikrofon.
Trzymam, tylko chcę pokazać ładnie bliżej, jak wygląda. Patrzcie, jakie jest ładne. I teraz jest bardzo ważna część, bo wiecie, jajko symbol słońca nad Morzem Czarnym. Przynajmniej ja tak to rozumiem.
Okay. I tak dosłownie na minutę dajemy.
Żeby to jajko się ścięło, żeby nie było surowe i nasze adżarskie będzie gotowe. Tadam.
Mam już moje chaczapuri. Teraz robię tak, mieszam to wszystko dokładnie.
Traktujcie to jako instrukcję, jak jeść adżarskie chaczapuri, bo trzeba wymieszać ser z jajkiem, żeby było smaczniej.
Generalnie muszę zaznaczyć jeszcze jedną rzecz. Jak pewnie sami zauważyliście, kuchnia gruzińska jest dosyć tłusta i to są same węglowodany. Więc w restauracjach ostatnio bardzo popularne jest tak zwane comgamoclili chaczapuri, czyli co to znaczy? Wyjmują nadmiar ciasta. Tutaj nie ma za dużo ciasta, więc nie możemy wyjąć, ale jeżeli zrobicie i się okaże, że jest za dużo ciasta, możecie z tej strony jakby o, coś takiego zrobić. Teraz mało, mało, ale to jest właśnie nadmiar ciasta, więc możecie to wyjąć i w ten sposób zjeść. Czekaj, wezmę serwetkę.
Proszę.
No.
No.
Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Nie posypujemy to, nie dodajemy do tego koperek, albo czasem w jakichś różnych filmikach takie rzeczy widziałam.
Ani pietruszki, bo czasami dodają ludzie, a to nie jest potrzebne wcale.
Nic. Tak. I jak to jemy, tak? Bierzemy kawałek tutaj, kawałek chleba. Trzeba to zamoczyć i... Bo nie chciała zjeść, więc...
Ja nie jem, więc Maja będzie demonstrować. Widzicie, jak człowiek jest zadowolony, czyli jest dobre. To co? Będziemy kończyć na tym. Róbcie adżarskie i smacznego.
Bądźcie szczęśliwi.
Bądźcie szczęśliwi.
To szczęście.
Dokładnie. Pomachaj ludziom, Maja. No to papaszki.
Już, bo muszę jeść.